Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, kochani, jak wszystko dobrze pójdzie, to na tej ręce będzie mój gekon toke. Chociaż z drugiej strony, jeśli wy widzicie ten film, to najprawdopodobniej wszystko dobrze poszło. Już za chwilę wyciągniemy sobie gekona toke na ręce. Także plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że postaramy się wyjąć gekona toke, a jak już go wyjmiemy i wszystko będzie ok, to wrócimy sobie w to miejsce i ja coś tam wam o nim opowiem. Tyle, co oczywiście wiem, plus tyle, co wyczytałem, plus tyle, co sam się dowiedziałem, jakby obserwując je w naturze. I czemu mówię cały czas gekona toke, a nie gekony toke? No więc już Wam śpieszę z wyjaśnieniami. Ja, słuchajcie, do tych dwóch samiczek dokupiłem jeszcze samca, ale po krótkim czasie zorientowałem się, że to terrarium, w którym one siedziały, jest zdecydowanie za małe na nie. No i trzeba będzie zrobić jakiś taki, wiecie, no wielki zbiornik na trzy gekony toke. Dodatkowo z moich obserwacji wynikało jasno, że i samiec, i jedna samica całe życie siedzą w ukryciu, są cholernie <laughs> agresywne, a w nocy, jeśli już wyjdą i ja przejdę koło terrarium, to jest wielkie poruszenie i ucieczka do kryjówki, więc stwierdziłem, że po prostu sprzedam jedną samicę i samca i tym samym zostawię sobie jedną samicę, z którą się bardzo polubiłem. No i też nie trzeba będzie jej robić jakiegoś nie wiadomo jak wielkiego terrarium, bo jest jedna. Także aktualizacja statusów moich gekonów toke jest taka, że została mi jedna samica i z nią się szybko nie rozstanę. A dlaczego, to zaraz się sami przekonacie. Dobra, tyle wstępu, idziemy najpierw do terrarium, pokażę Wam, co tam się zmieniło w terrarium i wyciągamy gekona na rękę. Niech to się uda. A tak w ogóle to jest dzisiaj trzeci raz, kiedy nagrywam ten film. Trzeci raz. Trzeci raz, bo gekon nie współpracował i nie chciał wyjść wtedy, kiedy ja byłem z kamerą. A jak byłem bez kamery, to mi wychodził na ręce, także masakra. Dobra, idziemy do terrarium. Dobra, ziomeczki, zanim wyciągniemy gekona na zewnątrz, a przynajmniej zanim spróbujemy go wyciągnąć, zobaczmy, jak wygląda terrarium, w jakim ono jest stanie. No więc słuchajcie, od ostatniej aktualizacji troszkę się tutaj zmieniło, ponieważ część roślin mi umarła, e, więc je wywaliłem. Na przykład tutaj uschła, nie pamiętam jak ona się nazywała ta roślina, no ale jak widzimy, <laughs> ewidentnie jest to martwa roślinka. Jeśli chodzi o tilancje, to powiem Wam, że one się tutaj u mnie trzymają. Zwracam uwagę na to, żeby za bardzo na nie nie pryskać, więc jak zraszam terrarium, to niemalże omina, omijam te tilancje, w sensie tom i tom, a mech hiszpański zraszam i chyba ma się dobrze. Tutaj taką nową roślinkę dorzuciłem. No i słuchajcie, póki co e, wygląda na to, że terrarium się przyjęło, wszystko jest cacy, no i najważniejsze, tam w środku jest gekon. Ogólnie słuchajcie, z tym gekonem jest tak, że on na co dzień sobie siedzi w tym miejscu. Dokładnie tutaj, ponieważ on tutaj ma najcieplejszą strefę w terrarium i tak naprawdę no praktycznie calusieńki dzień on siedzi tylko i wyłącznie tu i to jest ewenement, że ja go w ogóle widzę, no nie? No bo jak wiemy, gekony toke to są stricte nocni łowcy i nigdy w życiu one w dzień nie wychodzą. No i tak ogólnie zazwyczaj z gekonami toke w hodowlach jest, że one siedzą ukryte, nawet te urodzone w niewoli po prostu są dzikusami, ale też z drugiej strony myślę, że wszystko zależy od tego, jak się z tym gekonem obcuje.
No ale prawda jest taka, że ja mam po prostu farta zazwyczaj i w tym momencie ten fart jest również taki, że gekon po prostu najczęściej siedzi sobie tutaj. No i genialnie, zawsze wchodzę do domu, bo tu mam drzwi, no i widzę gekona, no nie? I on się na mnie patrzy, jest szczęśliwy. A też często jest tak, że ja podchodzę do terrarium, widzę, że gekon jest czarny, czyli może to sugerować, że jest mu źle albo ma zły humor, po czym im dłużej na niego <laughs> patrzę, tym się robi bardziej jasny, więc naprawdę mój gekon toke jest mega dziwny. Tutaj u góry mam witaminki i sepię, którą kupiłem sobie kiedyś w Czechach. A tutaj jest pojemniczek, do którego zawsze wrzucam świerszcze, w sensie zawsze jak otaczam je w witaminach, bo zasada karmienia gekonów toke jest taka, przynajmniej mojego, że ja go karmię mniej więcej raz na dwa trzy dni i co trzecie karmienie wrzucam świerszcze tutaj. Akurat dzisiaj przypada pora karmienia z witaminami, więc sobie zaraz wrzucimy tutaj parę świerszczy, obtoczymy, no i zobaczymy, jak to wygląda. I tak naprawdę chyba tyle, ziomy. Aha, jeszcze tak na szybkości o temperaturze. No więc tak, na samym dole w terrarium jest dwadzieścia dwa stopnie, czyli tak naprawdę temperatura pokojowa. Im wyżej, tym cieplej, żeby na samej górze tutaj było około trzydziestu ośmiu stopni. Obstawiam, że jakby wyszedł sobie jeszcze tutaj, to by miał w ogóle czterdzieści. No i tak, ten halogenik jest LEDowy, on nie daje żadnego ciepła. Chodzi tylko i wyłącznie o ładną barwę światła, bo rzeczywiście musicie przyznać, że ładnie to wygląda. Natomiast tutaj ta donica już jest z, z żarówką grzewczą, no i ona nam generuje taką temperaturę, jaką gekon by chciał uzyskać. Dobra, ziomeczki, to tyle jeśli chodzi o suchą teorię. Zabieramy się za wyciąganie gekona. Dobra, najpierw przygotujmy sobie świerszcze. Jeśli chodzi o ilość świerszczy, jakie pochłania mój gekon, to zazwyczaj przy sześciu siedmiu sztukach później już mu się nie chce jeść, ale to też wszystko zależy od tego, jak bardzo on jest głodny. Tutaj widzimy, że mam takie bardziej, bym powiedział, resztki tych świerszczy, a to dlatego, że pojutrze będzie nowa dostawa. I w tym momencie przechodzimy do najtrudniejszej części, moi drodzy. Dobra, ziomeczki, jeśli wszystko dobrze pójdzie, to zaraz będziemy świadkami czegoś fenomenalnego, naprawdę. Oswoimy gekona toke. On generalnie teraz się schował, bo wyciągnąłem mu szyby i to jest kolejny raz, kiedy gekon się jakby wystrasza wycią- wyciągania szyb i wtedy się chowa w tej głównej tubie. Niemniej spokojnie, specjalnie go nie karmiłem cztery dni, żeby mieć pewność, że on nam z tej tuby wyjdzie teraz. Więc patrzymy. A jeszcze przy okazji dodam, że on jest tak cholernie szybki, że niejednokrotnie wychodzi na to, że ja chcę go wygonić z tej tuby, on robi tylko chrz i nawet nie wychodzi, tylko sobie zjada świerszcza. I parę razy tak mnie strollował, że nie udało mi się go wywabić, bo był szybszy. Ale teraz się uda, zobaczycie. O, dobra, widzę głowę, ziomy. Patrzcie, co się dzieje. I przy okazji naprawdę bardzo dużo czasu zajęło mi, żeby rozkminić, w którym momencie najodpowiedniej będzie tego gekona wziąć na rękę, no nie? No i wyszło na to, że najlepiej... A, chwycił. Widzicie? Nie zdążyłem. Ale spoko. No i wyszło na to, że najlepiej jest chwytać gekona w momencie, kiedy on jest zajęty jeszcze połykaniem świerszcza, no bo wtedy jest skupiony na świerszczu, prawda? Więc zaraz sprawdzimy tą technikę.
O, widzę, że jest trochę ciemny. Chodź. No chodź. Dobra. I teraz już kolejny świerszcz, moi drodzy, trzeci, będzie decydujący. Ale żeby to wszystko się udało, to gekon musi być na zewnątrz. On musi być na neutralnym gruncie, bo jak pakuję do niego ręce w terrarium, no to niestety. Też myślę, że zdecydowanie stremowała go ta lampa, która jest za mną. Gekon jest na zewnątrz, ale jest strasznie wściekły. No i to dobrze i źle. Źle dla moich palców najprawdopodobniej, ale dobrze, bo jak uda się go już wziąć na rękę, to być może okaże się, że gekon stwierdzi, iż nie jest tak źle na tej ręce i stanie się biały. W sensie dużo jaśniejszy. Więc dobra. Technika jest taka, że ma on zjeść tego <laughs> świerszcza, ale nie wiem, czy zje, bo już zjadł chyba z dziesięć, więc to naprawdę jest obłęd. Yy, I w momencie, kiedy on będzie żuł, to ja wtedy go łapię. Dobra, ziomek, gekon już głodny nie jest i to fatalnie, bądźmy szczerzy, bo teraz już nie powinienem próbować chcieć go wziąć na rękę, bo jest bardzo duża szansa, że mnie ugryzie. No ale z drugiej strony, póki nie spróbujemy, to się nie przekonamy, także postaram się go jakoś zapędzić na moją dłoń, bo w momencie, kiedy on już na tej dłoni jest, to już jest super, ale właśnie najgorszy jest ten moment, kiedy no, trzeba go jakoś zapędzić, prawda? Dobra, oficjalnie udało się. Mamy gekona toke na ręce. Ja, słuchajcie, obstawiam, że on za jakieś trzy do pięciu minut takiego łażenia na poręce już stanie się dużo jaśniejszy. Zresztą możemy zobaczyć, że w tym momencie już pojawiły mu się takie białe centki, nie? Może coś opowiem o tych gekonach toke, co? No więc słuchajcie tak. My tutaj widzimy samiczkę. Jeśli chodzi o dymorfizm płciowy, to sytuacja u gekonów toke wygląda w następujący sposób. Samce mają strasznie szerokie głowy i ogólnie są dużo masywniejsze. Czy są dłuższe, to bym się kłócił. Na pewno są dużo bardziej masywne i to widać na pierwszy rzut oka, że ta samiczka ma taką fajną, schludną główkę, że się tak wyrażę, a samce to mają łeb jak sklep. I słuchajcie, one dorastają do około trzydziestu centymetrów, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki dziki gekon toke osiągnął nawet czterdzieści centymetrów. I największe gekony toke, jakie widziałem w życiu, to były w Tajlandii, kiedy byliśmy w jednej dżungli, głęboko w dżungli, to słuchajcie, naprawdę gekony toke były takie na drzewach. W życiu czegoś takiego nie widziałem. Także moja samiczka, obstawiam, że już dużo w hodowli nie urośnie, no ale to może lepiej, przynajmniej nie trzeba jej robić dwumetrowego terrarium. Zmierzmy sobie ją. dwadzieścia siedem centymetrów Więc obstawiam, że dużo więcej ta samica nie urośnie, a na pewno jest już dojrzała płciowo i jest w stanie złożyć jaja. Jeśli chodzi o składanie jaj przez gekony toke, to samiczki składają sobie je na partię po dwie sztuki i do aż czterech razy w roku. Więc jak wszystko dobrze pójdzie i stworzymy takie warunki, jakie gekon toke powinien mieć, no to wychodzi na to, że przynajmniej w teorii nawet osiem młodych w ciągu roku z jednej samicy jesteśmy w stanie yy, odchować. Gekony toke dojrzałość płciową osiągają między szesnastym a dwudziestym czwartym miesiącem życia, czyli powiedzmy takie półtorej, dwa lata. A ile taki gekon toke żyje? No więc słuchajcie, w naturze raczej dziesięć lat długość życia nie przekroczy. Natomiast w hodowli, z racji, że są wyeliminowane wszystkie czynniki zewnętrzne, takie jak pasożyty czy chociaż stres, yy, może on dożyć nawet dwudziestu lat. Więc jeśli chcielibyśmy się z takim gekonem zakumplować, to tak naprawdę połowę życia, to tak naprawdę sporą część życia on z nami będzie. A jak to jest ze składaniem jaj przez samice? No więc samice sobie szukają takich najodpowiedniejszych, jeśli chodzi o warunki, najbardziej zaciszonych, najbezpieczniejszych miejsc do składania jaj. Jeśli już samica znajdzie takie miejsce, to ona w to miejsce będzie wracała składać jaja tak długo, jak to będzie możliwe. Więc jeśli całe życie będzie możliwość składać jaja w tym jednym miejscu, to samica będzie właśnie całe życie w tym miejscu składała jaja. Więc na przykład w terrarium wychodzi na to, że jest takie jedno główne miejsce do składania jaj. Jak już nam się poszczęści i po pierwsze wyjmiemy jaja z terrarium do inkubatora, bo gekony toke przyklejają jaja do elementów wystroju, więc tutaj polecam jakieś tuby korkowe czy rury P C V, bo wtedy dużo łatwiej jest ten element wyjąć do inkubatora. No więc jak już się uda nam te jaja wyjąć z terrarium, to powinniśmy je inkubować w temperaturze między dwadzieścia sześć a trzydzieści jeden stopni. Wówczas młode wyklują się po około trzech czterech miesiącach inkubacji, ale jeszcze warto zwrócić uwagę na fakt, że płeć gekona jest zależna od temperatury inkubacji. I ja nie będę się zagłębiał w szczegóły, bo też sam bym pewnie palnął parę głupot, ale w takim największym łopatologicznym skrócie, jeśli inkubujemy jaja w tej niższej temperaturze, to wychodzą samice, a jak w tej wyższej, to wychodzą samce. Także można sobie samemu stwierdzić, co byśmy chcieli mieć, czy samca, czy samicę, prawda? Tak sytuacja wygląda. A tak w sumie gadam i gadam o tych gekonach, a nie powiedziałem, gdzie występują, ale obstawiam, że każdy wie, gdzie występują, przynajmniej po części. No więc słuchajcie, bardzo rozległa Azja Południowo-Wschodnia, na przykład e, Filipiny, Tajlandia, Malezja, Wietnam, północne Indie, południowe Chiny, jeszcze była, no przecież cała Indonezja, także range jest naprawdę dość rozległy, tym bardziej zwracając uwagę na fakt, że gekony toke zostały introdukowane do Stanów Zjednoczonych, między innymi na niektóre z wysp karaibskich, na przykład Martynikę, gdzie żyje Caribena versicolor, czy nawet Hawaje. Także można powiedzieć, że ten gekon zamieszkuje pół świata. Niemniej w krajach, w których on jest rdzennym mieszkańcem, czyli w Azji Południowo-Wschodniej, mieszkańcy bardzo szanują te gekony i mówi się, że jeśli dziecko przyjdzie na świat w towarzystwie dźwięków, które wydaje gekon toke, to będzie miało ono szczęście. Więc ogólnie Azjaci lubią gekony toke i mają się z nimi naprawdę dobrze. Chociaż powiem Wam szczerze, że jeśli mamy do czynienia z takim naprawdę dzikim gekonem toke, to zbliżyć się do niego na bliżej niż pięć metrów to graniczy z cudem, naprawdę. One mają świetny wzrok, tak jak mówiłem, są mega terytorialne, ale również są mega płochliwe. W związku z tym, jeśli taki gekon widzi człowieka, który się do niego zbliża, no to wiadomo, że on będzie chciał się wycofać, bo dlaczego on ma tam mu stawać na drodze, prawda? Tak. Z informacji, które jeszcze zauważyłem w naturze i wyczytałem, to poza tym, że są to gekony terytorialne, to one dobierają się w pary czy nawet haremy i jest sobie taki jeden samiec w swojej grupie, ma swoją samiczkę bądź też samiczki i one sobie powiedzmy zamieszkują tam jedną dziuplę na drzewie i w momencie, kiedy przyjdzie inny gekon toke, ale niekoniecznie, może to być jakikolwiek inny gekon, to wtedy wyskakuje samiec i mówi spaduwa. A jeśli samiec sobie nie radzi, to wtedy jeszcze wyskakują samice, żeby mu pomóc. Ja widziałem kiedyś w internecie filmik, gdzie gekon toke walczył z jakimś wężem na drzewie i było widać, że sobie nie daje rady, to podbiegła samiczka mu pomóc, więc naprawdę te gekony są świetne. A dlaczego gekon toke? No więc w naturze głównie samce wydają właśnie takie dźwięki podobne do toke. Teraz pewnie będę strasznie dziwnie brzmiało, ale postaram się naśladować to. Więc to jest takie toke! I to jest taki typowy godowy dźwięk samca, który jak ryknie, to wam mówię. Natomiast wydają one również dźwięki, które brzmią coś jakby takie gecko. I to, słuchajcie, brzmi jak żaba. I zanim ja się dowiedziałem, że to są gekony toke, to ja byłem święcie przekonany, że to, co ja słyszę na wyjazdach w Azji, to są zwykłe żaby. A potem się okazało, że to są gekony. I to jeszcze gekony toke. Także jak będziecie kiedyś w Azji na wakacjach i wam coś ryknie z całej siły toke albo gecko, <laughs> to wiedzcie, że to są gekony toke. No i powoli będziemy kończyć to męczenie mojego gekona, chociaż tak jak mówiłem, zwróćcie uwagę, samiczka zrobiła się totalnie biała. No więc obstawiam, że bardzo źle na moich rękach jej nie jest, skoro jest taka zasada, że e, jeśli gekon jest ciemny, to jest mu źle, a kiedy jest jasny, to jest mu zdecydowanie lepiej. No więc w tej chwili ewidentnie samiczce jest dobrze. I jeszcze na sam koniec może takie informacje B H P. No więc słuchajcie, ja nikogo nie zachęcam do brania gekonów toke na rękę, bo to jest jedyny gekon toke, jakiego widziałem w życiu, który bez problemu daje mi się wziąć na ręce, więc ogólnie gekony toke kompletnie się nie nadają do brania na ręce i do tego stopnia, że one nawet boją się człowieka, kiedy są w terrarium i kiedy wychodzą wieczorem już na zewnątrz i człowiek przejdzie koło terrarium, to jest wielkie poruszenie, no i gekon ląduje w kryjówce. Więc ogólnie słuchajcie, gekony toke niestety nie są tak fajne jak mój osobnik, który zdecydowaną część dnia siedzi sobie na zewnątrz i jeszcze dodatkowo daje się wziąć na ręce. Więc tak wam mówię, Że jeśli po tym filmie złapiecie mega zajawy na gekony toke, to wiedzcie, że taki osobnik to jest totalny ewenement i ja w sumie nawet nie wierzyłem, że jest możliwe mieć takiego gekona toke, więc ogólnie zazwyczaj gekony toke syczą, są agresywne, uciekają i kompletnie nie nadają się do jakiegokolwiek obcowania z rękami człowieka. Musicie mieć to na względzie. I jeszcze, jak gekon ugryzie, to się trzyma. I to uwierzcie mi, trzyma się tak długo, jak będzie chciał. I wy tylko tak patrzycie, jak on się coraz bardziej w tego palca zagłębia, coraz bardziej was boli, ale jakby nic nie możecie zrobić, no bo jak mu rozewrzeć te szczęki. Także wiedzcie, że gekony toke nie nadają się do brania na rękę. To jest naprawdę ewenement. Nie wiem, czemu tak się dzieje, że ten gekon toke mnie polubił, serio, nie mam pojęcia, ale tak jest. Jeszcze słyszałem kiedyś od kogoś opinię, że jeśli gekony toke nie są agresywne, to znaczy, że niedługo umrą. Nie wiem, ktoś mi tak kiedyś powiedział, może z zazdrości, nie wiem. Póki co moja samiczka ma się dobrze, tyje, bo to jest samiczka z odłowu niestety. Kupiłem ją na giełdzie w Czechach, w Ostrawie. I też pamiętajcie, że jeśli kupicie sobie gdzieś dorosłego gekona toke, czy to będzie giełda w Polsce, czy to będzie giełda za granicą, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten gekon został zabrany z natury. Musicie to wiedzieć, bo ogólnie hodowców gekonów toke jest dość mało. W Polsce kojarzę chyba tylko jedną dziewczynę, która hoduje i rozmnaża z powodzeniem te gekony toke, więc jeśli ktoś chciałby mieć gekona toke, który na sto procent nie ma pasożytów, jest urodzony w niewoli i tak dalej, to polecam poszperać sobie w internecie, ale tak jak wam mówię, jeśli widzicie na giełdzie takiego podrośniętego gekona toke, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ktoś go zabrał z natury. Tak niestety to wygląda. Słyszałem też, że, ale to też bardzo niepotwierdzone info, ktoś mi kiedyś mówił, że ma, ma wejść CITES na gekony toke, właśnie z racji tego, w jakiej ilości są odławiane, ale z drugiej strony CITES na gekony toke, których jest tak niebywała ilość w naturze, no nie wiem, nie wydaje mi się. No, także na dobrą sprawę w dzisiejszym odcinku to jest tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że zostawicie łapkę w górę dla tej samiczki, bo uwierzcie mi, już miałem trzy podejścia do tego filmu, żeby się udało. No i w końcu się udało, więc fantastycznie. To tyle. Widzimy się standardowo w sobotę przy pająkach, a jeszcze dodatkowo powiem Wam, że jestem w trakcie nagrywania odcinku ze Spider Shopem, z Kubą, o nicieniach będziemy nagrywać, więc będzie dość merytoryczny odcinek. A tymczasem ja się z Wami żegnam, mój gekon również. Trzymajcie się i do zobaczenia już w sobotę. Hej!